Respi widzę. Ej, na mnie ziutek! Full dead semik. Jeszcze jeden chyba. O ty śmieciu. Jeszcze jednego widziałem, zabiłem, nic nie słyszałem. Tak samo jeden powiedziałem tak o, bo zawsze jest jeden więcej. Się nauczyłem. Przy wejściu. Gdzie ty go masz? Jeszcze jeden. Leży, leży. Nomad. Leży. Jeszcze coś? Ja powaliłem. Po prawej jest powalony. Na mnie w hangarze. Zero mam. Żyję, ale zero mam. Leży, leży, leży. Ja pierdzielę. Czekaj, czekaj, bo ja... Dobijałeś Nomada? Hazmat, taki Nomad. Ja go tu za murkiem zabiłem. Jeszcze jest, dobra, leży, leży. No jest pod bazą u nich generalnie jeden strzela właśnie do mnie, dwóch strzela. Zabił mnie z helki, no. Z bolta mnie powalił z helki, no. Ci już są przy tej bazie, co zrajdowana jest. Już zaraz będzie mnie lutował, dobija mnie. Dobił mnie. To nie, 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 to jest ktoś inny. Wychodzę na dach z semikiem. Tylko nie mam medu, zrespiłem się świeżo. Nie, to twoje łóżko, nie, nie. Dostał dwa razy. Na konia wsiadł. Pod tobą jest, nie mam. Jest, kurde. To jest taka duża śruba jakby, co beczki się przy niej respią przy drodze. On przy tym jest. A drugi nie wiem gdzie. Nie wiem, ja już nie widzę. Nie, jest cały czas przy tym. Będzie strzelał do mnie chyba. Nie, nie, nie strzela. Czekaj, ja to obchodzę. Ja na Nakeda biegnę. W sensie ja mam broń, nie? Tylko bez hazmata biegam. Ja ich obiegam od dupy. Jak chcę od dupy strony. Zajebiście. Biegnę, biegnę.
Zero ma, ja zero. Na mnie jest 1, 0 HP miał. Zabiłeś tego przy mnie? Się ammo skończyło i się szmam. Na dachu jest. I kałach na mnie na górce. Kałach jakiś przyszedł. Od Suera gdzieś. Jest krawka tu lata. Ten kałach cały czas tam siedzi. On cały czas kałach jest od strony Suera. Nic nie wiadomo. Idę ten. Zajebiście, ja idę z double pompą. No nie wiem, ten kałach, on raczej, nie wiem, on tam trzymał cały czas i podjeżdżał. Ale nie wiem, gdzie on teraz jest. Jest cały czas na górce kałach biega. I strzela Arctic. To za tobą kałach, chowaj się, chowaj się, bo ci widzi, chowaj się. Jest blisko nad tobą, już blisko. Praktycznie już możesz go bić. Już jest praktycznie mega, mega, mega blisko już. Kuca, full, full kuca na ciebie. Zajebiście, zajebiście. Lutuj, uciekaj, ja już tu dobiegam na Nakeda z pompą. Lutuj, uciekaj. Czy sobie wziąłeś coś tutaj na tych ciałach? Dobra, dobra. No to tam dalej, to.
No. Raz zostałem na dziurę i już jesteśmy tacy spokojniejsi. No, tu jakiś naked. Oho. Oni mogą nam wchodzić w mury po prostu. Oho.
To oni jak coś, to na strzelbi. Ale ja już za dziurę tak zostałem.
Na torach są. O, zabili cię? Kurde, ta MP5. Ale oni w ogóle uciekają, gdzie oni biegną? A oni do ciebie biegną i cię gonią, ej. Ja sobie piątkę nic nie zrobię. Oni we dwóch, a ich trzech było. Zabiłeś jednego. Tam jest jeszcze jeden. Naked, dwóch, tam jest czterech już. Ja wychodzę z bazy, biegnę. Lutuję, podniósł go. Zabiłeś go. Jeszcze i drugi jest tam, tam jest tu już sztywna czwórka. Jeden na torach jest naked. No, po lewej masz Nakeda od torów. Ubrał się. Dobra, leży. I dwóch jest tam, gdzie tego pierwszego zabiłeś. Będzie strzelał do mnie. Lutuję go. Zajebiście. Jeszcze jeden był, jeszcze jeden. Tam był na nim też był. Biegam, biegam. Jestem tu przy tym kamieniu, co byłeś. Gdzie on jest? Trzeba to szybko zrobić, bo zaraz tam ci wrócą. Ja na niedźwiedziu jestem. Ty mi kierunku nie mów, bo już. A no jest, no Naked dostał. Łeb mu widziałem. Zajebiście. Ja muszę medy dorobić, bo nie mam medów. Jest holo jakieś coś? Gdzieś. Ta, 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 no to szybko idzie. Oni już tu chodzą w murach. Zajebiście, ja robię medów trochę.
Ty, ja może zrobię mur po prostu. Drewno na górze jest? Robię mur. A mamy mur, czy nie? Czy kontrolujemy mur? O tym. Da radę postawić, czy nie? Czy oni są jakieś wcelowani? Jeszcze nie mogę, bo jest ta blokada cały czas chyba. Kurde, tylko żeby go postawić dobrze. Ale są wkurzeni. O, już mogę. <laughs> Paco Bananę. Ja piszę. Paco Bananę. Skuty Pawian. Thomas Shelby. Ten czwarty jak miał? Jak? Woj? I co dalej? CIX? Bo urywa, a Woj fix. Woj fix. To takie coś. I co? Zabrali piec, tak? Nie. Nie, piec jest. Po prostu drewna nie ma. Ale bym tam poszedł sobie pogadać, ale pewien co jeszcze usłyszę. 25 lat. Kurwa, kurwa, twoja matka. Tak się kończy rozmowa z Polaczkami. Ale wkurzeni, 1000. O. Ty no generalnie to chodź, bo ja się odkładałem do jednego boksa, nie? To ten górny prawy, tu czarny, to jest wszystko z nich. Znaczy no, tu nie ma jakoś dużo niby. Znaczy no to jest tylko ciało tak naprawdę, jakiś semi. No zobacz, tu zobacz, to boks, to jest to, co ja zebrałem. Górny prawy. <laughs> No 1100 skrapa tu jest, nie? No to bo 120 kur... No. No, co ci mam powiedzieć? <laughs> Jest bardzo dobrze.
Ciekawe, czy kurde, tylko my.
Siu, siu, siu.